Mój ukochany synu, niech pokój mojej miłości spocznie na tobie. Poczuj mój uścisk, który cię otacza, przynosząc ukojenie i ulgę twojej duszy. W tej chwili modlitwy pragnę, abyś poczuł się przyjęty w moim sercu, gdy będę mówić o znaczeniu wiary, zwłaszcza wtedy, gdy choroba próbuje odebrać ci nadzieję, a ból zdaje się dławić twoje siły. Wiara, mój synu, jest jak promień światła, który przenika ciemność, prowadząc cię ku uzdrowieniu i odnowie. Jest mostem łączącym cię ze mną, ogniwem jednoczącym z moją nieskończoną miłością i mocą, która może wszystko. Nawet gdy choroba sprawia, że czujesz się słaby i bezbronny, wiara utrzymuje cię na nogach, dając odwagę, by stawić czoła wyzwaniom oraz pewność, że nigdy nie jesteś sam. Gdy ból staje się intensywny, a cierpienie wydaje się nie do zniesienia, pamiętaj, że jestem z tobą, mój synu. Ja jestem twoim ojcem, a moja miłość do ciebie jest silniejsza niż jakakolwiek choroba, potężniejsza niż jakikolwiek ból. Moja ręka jest wyciągnięta ku tobie, gotowa, by cię podtrzymać i poprowadzić ku uzdrowieniu. Ufaj mi, mój synu, i pozwól, aby wiara była twoim fundamentem, twoją siłą, twoją nadzieją. Uwierz, że jestem z tobą w każdej chwili, dając ci potrzebną siłę, aby przezwyciężyć trudności oraz pewność, że uzdrowienie jest w drodze. Twoja wiara jest jak tarcza, która chroni cię przed atakami wroga, jak miecz, który pomaga walczyć z chorobą i bólem. W chwilach wątpliwości i niepewności, gdy choroba wydaje się zachwiać twoją wiarą, pamiętaj o moich obietnicach, mój synu. Pamiętaj, że jestem Bogiem, który uzdrawia, odnawia, wyzwala. Jestem Bogiem rzeczy niemożliwych i dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Uwierz we mnie, a zobaczysz, jak moja chwała objawia się w twoim życiu. Mój synu, zapal płomień nadziei w sercach tych, którzy cierpią. Podziel się tym przesłaniem, jak dzielimy się chlebem przy obfitym stole, a razem stworzymy wielką rodzinę wiary. Subskrybuj kanał i dołącz do tego łańcucha miłości, który ogrzewa duszę i oświetla drogę, jak świece zapalane w oknach polskich domów w mroźne, zimowe noce. To dzięki wierze pozwalasz mi czynić cuda w swoim życiu, mój synu. To ona daje mi przestrzeń do działania, uzdrawiania twoich chorób i przemiany twojej rzeczywistości. Wiara jest jak klucz, który otwiera drzwi mojego serca, pozwalając, by moja moc swobodnie płynęła w twoim kierunku.
To cenny dar, szczególnie wtedy, gdy czujesz się kruchy, przygnieciony chorobą, bo właśnie ona ujawnia prawdziwą siłę, która mieszka w Twoim sercu, siłę, którą sam tam umieściłem. Kiedy burze życia próbują zgasić płomień Twojej nadziei, wiara stanie się tarczą, która ją chroni, siłą, która utrzymuje ogień Twojego ducha i poprowadzi Cię ku uzdrowieniu ciała i duszy. To wiara poprowadzi Cię do mnie, nawet w najtrudniejszych momentach, gdy ból i cierpienie wydają się nie do zniesienia. Nawet gdy czujesz się samotny, otoczony ciemnością choroby, wiara pozwoli Ci zrozumieć, że nigdy nie jesteś naprawdę sam. Jeśli świat zwątpi w moją obecność, jeśli ktoś spróbuje zasiać niepewność w Twoim sercu, po prostu przypomnij sobie, otrzymałeś już tak wiele błogosławieństw, tyle razy czułeś moje pocieszenie i odnowę. Spójrz wstecz i zobacz, jak wiara prowadziła Cię aż dotąd i jak zawsze byłem przy Tobie. Opiekowałem się Tobą, ocierałem Twoje łzy i odpowiadałem na Twoje modlitwy. Niech wiara będzie pokarmem Twojej modlitwy, mój synu. Niech będzie siłą, która popycha Cię do działania, która klęka przed moim obliczem i utrzymuje więź z moim sercem. W najciemniejszych dniach, gdy mrok choroby grozi, że Cię pochłonie, gdy strach i niepewność próbują wedrzeć się do Twojej duszy, trzymaj się wiary, bo ona jest gwarancją, że jestem przy Tobie. Słyszę każdą Twoją prośbę, czuję każdą łzę. Nawet jeśli mnie nie widzisz, wiara da Ci pewność mojej obecności, mojej miłości, która Cię otacza i wspiera. Kiedy walki z chorobą wydają się nie do pokonania, gdy zmęczenie i ból odbierają Ci siły, gdy głosy świata próbują zachwiać Twoją pewnością, wołaj do mnie z wiarą. Wiedz, że to właśnie Twoja wiara pozwala mi działać na Twoją korzyść, walczyć za Ciebie, posyłać moich aniołów, by troszczyli się o Ciebie i prowadzili Cię ku uzdrowieniu. Każda modlitwa, którą wznosisz z wiarą, każdy oddech zaufania, który wychodzi z Twoich ust, otwiera bramy nieba. To tak, jakby chór aniołów wznosił pieśni pochwalne na moje imię, a ja pochylam się, by wysłuchać Twoich próśb, by odpowiedzieć na Twoje wezwania. Czuję Twój ból, mój synu, i poruszam się Twoją wiarą. Wylewam na Ciebie swoją łaskę, swój pokój i swoją ochronę i posyłam Ducha Świętego, aby Cię pocieszał i odnawiał Twoje nadzieje. W chwilach próby, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, gdy czujesz się słaby i zniechęcony, Twoja wiara stanie się Twoją tarczą, Twoim wsparciem, siłą, która Cię podtrzymuje i popycha do przodu.
To ona pozwala ci dostrzec poza trudnościami chwili obecnej, daje ci pewność, że to cierpienie nie jest daremne i że wkrótce uzdrowienie objawi się w twoim życiu. Wiara łączy cię z moją uzdrawiającą mocą i otwiera twoje serce, by przyjąć moją łaskę. Bądź silny i odważny, mój synu. Nigdy się nie poddawaj, bo wiara to droga, która prowadzi cię do mnie i do uzdrowienia, którego tak bardzo pragniesz. To ona daje ci odwagę, by iść dalej z pewnością, że jestem przy tobie na każdym kroku. Trzymam cię za rękę i ocieram twoje łzy. To dzięki wierze cuda się objawiają. Choroby są uzdrawiane, ciała są odnawiane, bo dla tego, kto wierzy, wszystko jest możliwe. Jestem tutaj, mój synu, na każdym kroku, który stawiasz, oświetlając każdą decyzję, nawet gdy wszystko wydaje się zagmatwane i niepewne. Moje światło świeci w twoim sercu, prowadząc cię przez cienie wątpliwości i strachu. Trwaj niezłomnie, bo twoja wiara poprowadzi cię tam, gdzie niemożliwe staje się rzeczywistością, gdzie uzdrowienie się objawia, a życie rozkwita. Wędrując ścieżkami życia, czasem krętymi i pełnymi wyzwań, pamiętaj, moja obecność jest niezmienna jak latarnia, która oświetla twoją drogę, nawet gdy dni są trudne, a ścieżka wydaje się niepewna. Wiara, którą we mnie pokładasz, jest tym, co cię podtrzymuje, co pcha cię naprzód i prowadzi przez najtrudniejsze szlaki ku uzdrowieniu i pełni. W chwilach zwątpienia i zamętu, gdy choroba zdaje się cię dusić, a niepewność przyszłości odbiera spokój, ufaj, ufaj, że jestem przy tobie, mój synu, że trzymam cię za rękę i oświetlam twoją drogę, odganiając ciemność i prowadząc ku światłu. Jestem twoim przewodnikiem, twoim strażnikiem, twoją ostoją w chwilach burzy. Na każdym zakręcie, na każdym rozdrożu, przy każdym wyzwaniu, które stawia przed tobą życie, jestem obecny, wspierając cię z miłością, z wyciągniętą dłonią, gotowy, by cię podnieść, jeśli się potkniesz. Nie bój się, mój synu, bo jestem Bogiem, który przemienia drogi niepewności w ścieżki nadziei, który leczy rany i odnawia duszę. Kiedy wznosisz do mnie swoje modlitwy, gdy Twój głos dołącza do chóru aniołów w błaganiach i uwielbieniach, wiedz, że każde Twoje słowo jest słyszane, każdy Twój westchnienie jest przyjęte do mojego serca.
Twoje modlitwy są jak kadzidło wznoszące się ku niebu, przesiąknięte Twoją wiarą i nadzieją. Pochylam się, by Cię usłyszeć, mój synu, by poczuć Twój ból, by przyjąć Twoje obawy i osuszyć Twoje łzy. W chwilach, gdy droga staje się trudniejsza, gdy choroba Cię wystawia na próbę a Twoje siły wydają się wyczerpane, wiara jest mapą, która prowadzi Cię do mojej obecności, przypominając, że jestem z Tobą. Prowadzę Twoje kroki, chronię Twoją drogę i prowadzę Cię ku uzdrowieniu. Z wiarą w sercu, mój synu, żadna sytuacja nie będzie zbyt trudna, żaden przeszkoda nie będzie nie do pokonania. Wiara da Ci siłę potrzebną, by przezwyciężyć wyzwania, by stawić czoła chorobie z odwagą i nadzieją. Moja dłoń spoczywa na Tobie jak tarcza, która chroni Cię przed wszelkim złem, a dzięki Twojemu zaufaniu pozwalasz mi działać, otwierając drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte, torując drogę ku uzdrowieniu i odnowie. Wiara jest niewidzialnym ogniwem, które łączy Twoje serce z moim i sprawia, że Twoje trudności, Twoje bóle i cierpienia stają się stopniami do duchowego wzrostu, okazjami do zbliżenia się do mnie i wzmocnienia Twojego zaufania do mojej miłości. A kiedy zniechęcenie będzie próbowało osłabić Twoją determinację, gdy choroba spróbuje odebrać Ci radość i nadzieję, wiara będzie siłą, która Cię odnowi, która doda Ci energii, by iść naprzód z pewnością, że wszystko jest pod moją kontrolą, że dbam o Ciebie i że wkrótce uzdrowienie objawi się w Twoim życiu. Gdy wiatry życia będą wiały przeciwko Tobie, niosąc ze sobą burzę i ból, a strach będzie próbował zagnieździć się w Twoim sercu, pamiętaj, to ja Cię prowadzę i podtrzymuję. To ja Cię chronię i wskazuję drogę. Moja obecność nigdy nie zawodzi, a ja działam w każdym szczególe Twojej drogi, aby moje plany miłości i uzdrowienia wypełniły się w Twoim życiu. Powierz mi swoje troski, mój synu, pozwól, by wiara Cię umacniała, dając Ci odwagę, by iść naprzód, by stawiać czoła wyzwaniom z podniesioną głową i sercem pełnym nadziei. To przez wiarę łączysz się z moją nieskończoną mocą i otwierasz się na uzdrowienie, które pragnę na Ciebie zesłać. Zaufaj mi, mój synu, i pozwól, by wiara była Twoim przewodnikiem, Twoją siłą i Twoim światłem.
To przez wiarę dzieją się cuda, mój synu. To ona porusza góry, ucisza burze, otwiera drogi na morzu i leczy choroby. Dlatego, kto wierzy, nie ma rzeczy niemożliwych, ponieważ wiara łączy cię z moją nieskończoną mocą, z moją siłą, która potrafi wszystko. Jestem tutaj, mój synu, przy tobie, wspierając cię moją miłością i prowadząc przez ścieżki życia. Nawet gdy pojawiają się próby, gdy choroba wystawia cię na test, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, a strach próbuje dusić twoją duszę, nie trać wiary. Pamiętaj, że jestem z tobą, trzymam cię za rękę, ocieram twoje łzy i prowadzę twoje kroki przez trudności. Próby, które przechodzisz, mój synu, są jak ogień, który oczyszcza złoto, czyniąc je mocniejszym i bardziej wytrzymałym. Tak jak złoto jest testowane w tyglu, tak twoja wiara jest sprawdzana w trudnościach. Każde wyzwanie, każda przeszkoda, każdy moment bólu jest okazją do wzrostu, do wzmocnienia swojej wiary, do zbliżenia się do mnie i doświadczenia mojej miłości w sposób głębszy. Nie zniechęcaj się wobec trudności. Nie pozwól, by choroba cię przytłoczyła. Zobacz każdą próbę jako stopień, który prowadzi cię bliżej do mnie, bliżej uzdrowienia i wyzwolenia. Każdy krok, który stawiasz w wierze, czyni twoją duszę silniejszą, twojego ducha bardziej wytrzymałym i przybliża cię do mnie. Jestem twoją siłą, mój synu, twoją skałą, twoją ostoją. Kiedy czujesz się słaby i zniechęcony, kiedy choroba zdaje się wysysać z ciebie całą energię, a ból odbiera nadzieję, pamiętaj, że jestem tutaj, gotowy, by cię odnowić, wzmocnić twoje ciało i duszę. Oprzyj się na mnie, mój synu, i pozwól, by moja siła cię podtrzymywała. Pozwól, by moja miłość cię uzdrowiła i odnowiła. Tak jak woda ożywia wyschniętą roślinę, tak jak słońce ogrzewa zimną ziemię, moja miłość ma moc, by przywrócić twoje zdrowie, odnowić twoje siły i na nowo rozpalić płomień nadziei w twoim sercu. Twoja wiara jest jak płomień, który rozświetla twoje życie, który prowadzi cię przez ciemności i wskazuje drogę. Nawet gdy choroba próbuje zdusić ten płomień, nawet gdy ból i cierpienie próbują przesłonić twój wzrok i odebrać nadzieję, nie pozwól, by wiara zgasła. Podtrzymuj ją modlitwą, czytaniem mojego słowa, wspólnotą z braćmi w wierze. Szukaj mojej obecności w każdej chwili i pozwól, by mój Duch Święty cię prowadził i wzmacniał. Im silniejsza jest twoja wiara, tym łatwiej będzie ci przezwyciężyć próby i osiągnąć uzdrowienie, którego tak pragniesz.
Pamiętaj o słowach mojego sługi Pawła. Wiem, że we wszystkim Bóg mnie wzmocni. Zaufaj tej obietnicy, mój synu. Wiesz, że jestem z tobą w każdej chwili, dając ci siłę potrzebną do pokonania wyzwań, do przezwyciężenia choroby i do dalszej drogi. Bez względu na to, jak trudna jest próba, bez względu na to, jak intensywny jest ból, jestem tutaj, by pomóc ci to przezwyciężyć, by poprowadzić cię do zwycięstwa. Tak jak byłem z moim sługą Hiobem, który mimo wielu prób nigdy nie stracił wiary i został wynagrodzony za swoją wierność. Tak samo jestem z tobą, mój synu, dając ci siłę i odwagę, by wygrać tę bitwę. Kiedy czujesz się samotny, otoczony ciemnością i strachem, kiedy choroba zdaje się izolować cię od świata, a samotność próbuje zapanować nad twoim sercem, pamiętaj, że jestem z tobą, mój synu. Jestem światłem, które rozświetla twoją drogę, siłą, która cię podtrzymuje, nadzieją, która popycha cię do przodu. Nie poddawaj się, nie popadaj w rozpacz. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej walce. Jestem przy tobie, walczę z tobą, prowadzę cię ku zwycięstwu. Każdy krok, który stawiasz w kierunku uzdrowienia, każda przeszkoda, którą pokonujesz, każdy moment bólu, który znosisz z wiarą, to zwycięstwo dla mojego królestwa, mój synu. To świadectwo mojej mocy, mojej łaski i mojej miłości. To dowód, że wiara może poruszyć góry, że wiara może uzdrawiać choroby i że wiara może przynieść zwycięstwo nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Nie przestawaj walczyć, mój synu, nie trać nadziei. Uzdrowienie jest blisko, a ja jestem tutaj, by cię do niego doprowadzić. Zaufaj mi, mój synu, powierz się mojej opiece i pozwól, by moja siła cię podtrzymywała. Trwaj niezłomnie w wierze, a wkrótce zobaczysz, jak chwała Boża objawia się w twoim życiu. Choroba zostanie pokonana, ból przezwyciężony, a ty doświadczysz radości uzdrowienia i wyzwolenia. Staniesz się żywym świadectwem mojej mocy i mojej łaski, a twoja historia będzie inspiracją dla tych, którzy cierpią i szukają uzdrowienia. To dzięki wierze pozwalasz mi działać, mój synu, otwierając drogę, bym mógł wylewać swoje błogosławieństwa na twoje życie i prowadzić cię ku uzdrowieniu, którego tak pragniesz.
Powierz mi swoje troski, pozwól, by wiara Cię umacniała, dając Ci odwagę, by iść naprzód, stawiać czoła wyzwaniom z podniesioną głową i sercem pełnym nadziei. To przez wiarę łączysz się z moją nieskończoną mocą i otwierasz się na uzdrowienie, które pragnę Ci ofiarować. Zaufaj mi, mój synu, i pozwól, by wiara była Twoim przewodnikiem, Twoją siłą i Twoim światłem. Nawet gdy droga życia wydaje się ciemna i niepewna, nawet gdy choroba próbuje odebrać Ci radość, a ból grozi, że Cię pochłonie, nie rozpaczaj. Pamiętaj, że jestem z Tobą na każdym kroku, który stawiasz. Moja obecność jest nieustanna w Twoim życiu, jak powietrze, którym oddychasz, jak światło, które oświetla Twoją ścieżkę. Nawet gdy nie możesz mnie zobaczyć, jestem tam obok Ciebie, kochając Cię, prowadząc i chroniąc. Jestem Twoim Bogiem, Twoim Ojcem, Twoim przyjacielem. Znam Cię od łona Twojej matki i towarzyszę Ci w każdym momencie Twojego życia. Cieszę się z Twoich radości i cierpię z Twoimi cierpieniami. Znam Twoje słabości, Twoje lęki, Twoje wątpliwości. A mimo to kocham Cię bezwarunkowo. Moja miłość do Ciebie jest wieczna i niezmienna i nic nie może Cię od niej oddzielić. W chwilach trudności, gdy choroba Cię dręczy, a ból wydaje się nie do zniesienia, nie czuj się samotny. Jestem z Tobą, mój synu, wspierając Cię moją miłością i dając Ci siłę potrzebną do przezwyciężenia wyzwań. Pamiętaj, że jesteś dla mnie cenny i że nigdy Cię nie opuszczę. Moja obecność jest jak balsam, który leczy Twoje rany, jak uścisk, który uspokaja Twoje serce, jak światło, które oświetla Twoją drogę. Gdy czujesz się zagubiony i zdezorientowany, szukaj mojej obecności. Módl się do mnie, czytaj moje słowo, medytuj nad moimi naukami, a poczujesz mój pokój w swoim sercu, moją siłę odnawiającą Twoje energię, moją nadzieję rozpalającą płomień wiary w Twojej duszy. Niezależnie od tego, co się wydarzy, mój synu, nigdy nie wątp w moją miłość do Ciebie. Nawet gdy popełnisz błąd, nawet gdy oddalisz się ode mnie, będę czekał na Ciebie z otwartymi ramionami, gotów Ci wybaczyć i przyjąć Cię z powrotem. Moja miłość jest większa niż jakikolwiek błąd, większa niż jakikolwiek grzech, większa niż jakakolwiek choroba. Zaufaj mi, mój synu, i pozwól, by moja miłość Cię prowadziła. Powierz się mojej opiece i pozwól, bym zatroszczył się o Ciebie. Porzuć swoje lęki i troski, a pozwól, by mój pokój wypełnił Twoje serce.
Trwaj niezłomnie w wierze, a wkrótce ujrzysz, jak chwała Boża objawia się w Twoim życiu. Choroba zostanie pokonana, ból przezwyciężony, a Ty doświadczysz radości uzdrowienia i wyzwolenia. Mój synu, gdy cienie choroby zaczną cię otaczać, a lęk przed śmiercią będzie próbował zająć miejsce w twoim sercu, nie popadaj w rozpacz. Podnieś swoje oczy ku mnie, a znajdziesz nadzieję, która świeci poza granicami życia ziemskiego. Obietnicę życia wiecznego, które czeka na ciebie w moich kochających ramionach. Jestem twoim Bogiem, twoim Ojcem i przygotowałem dla ciebie miejsce pokoju i radości, gdzie nie będzie już bólu, cierpienia ani śmierci. Życie ziemskie, mój synu, jest jak podróż, pielgrzymka w stronę niebiańskiej ojczyzny. To czas nauki, wzrastania, prób i radości. Jednak choć ta podróż może być długa i trudna, nie jest twoim ostatecznym celem. Twoim prawdziwym domem są niebiosa, u mojego boku, w towarzystwie aniołów i wszystkich, którzy mnie miłują. Śmierć nie jest końcem, mój synu, lecz przejściem, drzwiami, które otwierają się na życie wieczne. To jak narodziny dziecka, które opuszcza łono matki, by rozpocząć nowe życie, pełne odkryć i radości. Tak jak dziecko rodzi się do życia, ty, dzięki wierze we mnie, narodzisz się do życia wiecznego, do pełni radości w mojej obecności. Nie bój się śmierci, mój synu, bo ja ją pokonałem. Umarłem na krzyżu, abyś ty mógł mieć życie wieczne. A teraz żyję i czekam na ciebie z otwartymi ramionami w moim niebiańskim domu. Gdy nadejdzie chwila twojego odejścia, nie lękaj się. Będę tam, by przyjąć cię w swoje ramiona i poprowadzić ku wiecznej chwale. Wiara, mój synu, jest kluczem, który otwiera drzwi do życia wiecznego. To ona łączy cię ze mną. Daje ci pewność mojej obecności i prowadzi ku mojemu światłu. Wiara jest twoim kompasem, twoją mapą, twoją siłą. To ona podtrzymuje cię w trudnych chwilach, pociesza w godzinach smutku i daje nadzieję, gdy wszystko wydaje się stracone. Pielęgnuj swoją wiarę, mój synu, a ona poprowadzi cię do życia wiecznego. Módl się, czytaj moje słowo, trwaj we wspólnocie z braćmi w wierze, szukaj mojej obecności w każdej chwili i pozwól, by mój Duch Święty cię prowadził i wzmacniał. Im silniejsza jest twoja wiara, tym pewniej staniesz przed śmiercią i tym lepiej przygotujesz się na wejście w życie wieczne. Pamiętaj moje słowa. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie.
Wierz we mnie, mój synu, a będziesz miał życie wieczne. Twoje życie ziemskie jest tylko tchnieniem, krótką chwilą w porównaniu z wiecznością, która na ciebie czeka. Nie trać tego czasu na rzeczy ulotne, na przemijające przyjemności i puste ambicje. Żyj dla mnie, mój synu, a będziesz miał życie wieczne. Życie wieczne, mój synu, jest nagrodą, którą przygotowałem dla tych, którzy mnie miłują i zachowują moje przykazania. To miejsce pokoju, radości, miłości, gdzie nie będzie już bólu, cierpienia ani śmierci. To pełnia życia, spełnienie wszystkich Twoich marzeń, doskonała jedność z Bogiem. Oczekuj życia wiecznego z radością, mój synu, i przeżywaj każdy dzień tak, jakby był ostatnim. Kochaj Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją siłą. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Przestrzegaj moich przykazań, bo one są drogą, która prowadzi do życia wiecznego. Gdy nadejdzie czas Twojego odejścia, mój synu, będziesz gotowy, by wejść do wiecznej chwały. A ja będę tam, by przyjąć Cię z miłością i poprowadzić do wiecznego szczęścia. Żyj z wiarą, mój synu, a życie wieczne będzie Twoje.